Ten człowiek, który sprawuje urząd prezydenta Rzeczypospolitej, zostaje sam i to on musi zdecydować, to on musi wziąć na siebie odpowiedzialność i pan prezydent Karol Nawrocki doskonale to rozumie. To był w ogóle rekord wizyt polskiego prezydenta w Białym Domu. Ja uważam, że to jest miesiąc bardzo dobry, duża aktywność prezydenta właściwie na każdym polu, bo no cóż, no Donald Tusk liczył na to, że jego współpracownik, jego zastępca w Platformie Obywatelskiej, czyli Rafał Trzaskowski, wygra wybory prezydenckie i wszystko pójdzie jak z płatka i wszystko będzie grzecznie i elegancko podpisane.
Duda chwali Nawrockiego, Tusk jak zagubiony idiota. Polacy wstrzymali oddech. Na polskiej scenie politycznej wrze. W czasie gorącego wywiadu prezydent Andrzej Duda nie pozostawił złudzeń. Przyszłość kraju należy do odpowiedzialnych, silnych i patriotycznych przywódców. Padły mocne słowa o Karolu Nawrockim oraz bezlitosna krytyka Donalda Tuska. Andrzej Duda mówił o Karolu Nawrockim z podziwem i szacunkiem. To człowiek, który rozumie wagę historii i wyzwań współczesności. Ma odwagę, ma charakter. Polska potrzebuje takich liderów.
Ale my, panie redaktorze, gramy bardzo mocno i to ja, myśli pan, że gdyby nie bardzo zdecydowana w tym zakresie postawa moja, a dzisiaj pana prezydenta Karola Nawrockiego, to pan prezydent Donald Trump powiedziałby publicznie do mediów, że zapewnia o tym, że absolutnie nie zostaną wycofane żadne jednostki amerykańskie z Polski i że jeżeli Polacy będą chcieli, to obecność amerykańska militarna zostanie w Polsce jeszcze zwiększona? Nie, no to jest efekt właśnie tych zabiegów, które są realizowane od lat, były realizowane przeze mnie, w tej chwili są kontynuowane w sposób zdecydowany przez prezydenta Karola Nawrockiego i dzięki Bogu mamy te bezpośrednie relacje cały czas trwające. Jesteśmy dobrze przyjmowani w Białym Domu. Ja byłem znakomicie przyjmowany przez prezydenta Donalda Trumpa. To był w ogóle rekord wizyt polskiego prezydenta w Białym Domu, tych oficjalnych w czasie jednej kadencji. Mówię tutaj o pierwszej kadencji prezydenta Donalda Trumpa i mojej pierwszej kadencji. I dzisiaj pan prezydent Karol Nawrocki otwiera swoją pierwszą kadencję i swoją działalność międzynarodową w sensie wizyt zagranicznych właśnie od wizyty u prezydenta Donalda Trumpa na jego zaproszenie w Białym Domu. No przepraszam, ale to pokazuje tą jakość stosunków polsko-amerykańskich na tym poziomie prezydenckim rzeczywiście najwyższą właściwie od 1989 roku. Ja nie mam co do tego żadnych wątpliwości. To jest ten czas, kiedy w spokojny sposób rozmawia się na temat tego, jak działać, kiedy argumentuje się, przedstawiając potrzeby w zakresie wzmocnienia bezpieczeństwa sojuszniczego. I tutaj jestem przekonany, że zarówno prezydent Karol Nawrocki, jak i jego współpracownicy wykonali dla Polski znakomitą pracę.
Panie
Zresztą przecież prezydent rozmawiał teraz też telefonicznie z prezydentem Donaldem Trumpem. Ja myślę, że tutaj sprawy są na bardzo dobrej drodze. Cieszę się, że jednocześnie nasi europejscy sojusznicy z NATO również aktywnie włączają się w umacnianie bezpieczeństwa Polski i wschodniej flanki NATO. No, choćby wczorajsze oświadczenie premiera Hiszpanii o tym, że dołączają się tutaj do wzmocnienia obrony powietrznej wschodniej flanki, to bardzo cenne i bardzo ważne. To pokazuje solidarność sojuszniczą. Jeżeli tą solidarność sojuszniczą chcieli wypróbować Rosjanie, to widzą, że ona istnieje i że ona jest twarda.
prezydencie, wspomniał pan pana Karola Nawrockiego, więc zapytam, jak z pana perspektywy ocenia pan jego pierwszy miesiąc? Zdaje egzamin czy nie? Daje radę?
Ja uważam, że to jest miesiąc bardzo dobry. Duża aktywność prezydenta właściwie na każdym polu, zarówno na polu legislacyjnym, realizuje swoje zobowiązania wobec wyborców, realizuje swoje zapowiedzi, jest bardzo konsekwentny.
A nie idzie za ostro? Nie idzie za ostro? Tyle wet?
Jednocześnie znajduje czas na to, żeby spotkać się z wyborcami. Ale panie redaktorze, proszę zwrócić uwagę, z czym my mamy do czynienia. My mamy do czynienia jednak w pewnym stopniu z ustawami, które poprzednio ja zapowiadałem, że jestem skłonny je, jak to mówimy, zawetować, tak, czyli skierować do ponownego rozpoznania przez parlament. I one były przytrzymane przez rząd, one były przytrzymane w parlamencie po to właśnie, żeby nie pozwolić mi tego zablokowania przeprowadzić, bo no cóż, no Donald Tusk liczył na to, że jego współpracownik, jego zastępca w Platformie Obywatelskiej, czyli Rafał Trzaskowski, wygra wybory prezydenckie i wszystko pójdzie jak z płatka i wszystko będzie grzecznie i elegancko podpisane. Tymczasem okazało się, że Polacy zdecydowali inaczej. Wygrał Karol Nawrocki, no i cóż, no, ustawy trzeba było uruchomić, no a prezydent konsekwentnie wykonuje to, co było zapowiedziane, czyli po prostu nie zgadza się na to, żeby takie rozwiązania, które w jego przekonaniu, zresztą wcześniej w moim też, były szkodliwe dla Polski, dla Polaków, weszły w życie. Myślę tutaj choćby o ustawie wiatrakowej.
A jak pan ocenia współpracę dwóch pałaców, małego i dużego? Bo teraz mamy chwilowe zawieszenie broni w związku z tymi dronami, ale myślę, że sytuacja wróci do takiej normy, czyli bardzo mocno szorstkiej przyjaźni. Czy nowa konstytucja, niektórzy tak uważają, tutaj by coś zmieniła?
No oczywiście, że od lat trwa dyskusja na temat tego, jaki model tak naprawdę prezydentury powinien w naszym kraju być i że no, trzeba jak gdyby dojaśnić te kwestie w ustawie zasadniczej, to znaczy albo zdecydowanie postawić na model prezydencki, albo zdecydowanie postawić na model parlamentarno-gabinetowy, czyli tak zwany kanclerski.
A pan co by doradzał?
<laughs> Ja jestem zwolennikiem modelu prezydenckiego, bo uważam, że wtedy jest jasno określona odpowiedzialność. Jest ten jeden prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, konkretna osoba wybrany przez naród i tą odpowiedzialność rzeczywiście dostaje. A dzisiaj mamy trochę taką sytuację, że ludzie głosują w wyborach powszechnych na prezydenta. Wydaje im się, że prezydent to nie wiadomo, jaką będzie miał siłę. Też podawałem ten przykład właśnie na spotkaniach. Mówię, no jest napisane w konstytucji, że prezydent jest zwierzchnikiem sił zbrojnych. Wszystkim się wydaje, jak to? To przecież powinien rozkazy wydawać armii. To jak prezydent każe, to armia będzie to robiła. No tylko, że później jest napisane, że w okresie pokoju swoją funkcję zwierzchnika sił zbrojnych wykonuje za pośrednictwem ministra obrony narodowej. O!
A widzi pan taką realną szansę na zmianę konstytucji? No bo tu jest potrzebna duża większość parlamentarna, ale prezydent Nawrocki mówi, że chciałby o tym dyskusję co najmniej rozpocząć.
To jest bardzo trudna sprawa, ale ja uważam, że bardzo słusznie, że prezydent podnosi tą kwestię od razu na początku swojej kadencji, zapowiada to. Ma na to 5 lat czasu. Ja mam nadzieję, że więcej, że będzie miał na to 2 kadencje. Głosowałem na niego i cieszę się, bo patrząc na ten pierwszy czas wykonywania przez niego funkcji, uważam, że wykonuje ją bardzo dobrze, z wielką energią, zaangażowaniem, jest dla swoich rodaków, jeździ dużo po Polsce, spotyka się z ludźmi, a jednocześnie jest aktywny na arenie międzynarodowej. Uważam, że świetną decyzję podjął, że zaprosił do Warszawy partnerów, prezydentów państw wschodniej flanki, zanim pojechał do Waszyngtonu. Cieszę się także, że była pani premier Danii Mette Frederiksen, bo to pokazuje bardzo dobrą współpracę także w basenie Morza Bałtyckiego, więc prowadzi bardzo aktywną prezydenturę na każdym kroku. W moim przekonaniu tak trzeba. Ja też starałem się to robić.
Panie prezydencie, ma pan jakieś rady dla prezydenta Nawrockiego? Rozmawiacie czasem ze sobą? Dzwoni do pana, podpytuje o coś czy nie?
Rozmawiamy ze sobą. Ja powiedziałem panu prezydentowi, że zawsze jestem tutaj do jego dyspozycji, gdyby czegokolwiek potrzebował, ale proszę pamiętać, że każdy prezydent musi sam podejmować decyzje i każdy prezydent jest sam za swoje decyzje odpowiedzialny i to jest rzecz najistotniejsza. Można mieć bardzo wielu doradców, bo można powiedzieć tak, bardzo łatwo jest doradzać, ale na końcu samym ten człowiek, który sprawuje urząd prezydenta Rzeczypospolitej, zostaje sam i to on musi zdecydować, to on musi wziąć na siebie odpowiedzialność i pan prezydent Karol Nawrocki doskonale to rozumie.
A co by pan doradzał Nawrockiemu w kwestii raportu tego aneksu WSI? Bo pan przez 10 lat tego nie zrobił. Teraz mówi się, że chyba nowy prezydent chciałby coś takiego zrobić. Jakby pan mu doradzał?
Pan prezydent Karol Nawrocki, kiedy zapozna się z dokumentami, sam podejmie decyzję w tym obszarze, tak samo jak podejmował ją wcześniej pan prezydent profesor Lech Kaczyński. Potem ja podejmowałem tą decyzję. Być może tą decyzję będzie podejmował także pan prezydent Karol Nawrocki.
A co by pan mu doradził?
Pan prezydent zapozna się z tymi aktami i sam oceni. Proszę pamiętać, że przez lata był szefem Instytutu Pamięci Narodowej, prezesem Instytutu Pamięci Narodowej. Kto jak kto, ale pan prezydent Karol Nawrocki na tych sprawach się zna.
Panie prezydencie, w jednym z wywiadów ostatnich mówi pan o tym, że konieczna jest zmiana pokoleniowa w całej polskiej polityce, ale też u szczytu sterów PiS też przydałaby się taka zmiana. Czy widziałby pan siebie na takim miejscu?
Panie redaktorze, zmiany następują wtedy, kiedy zapadają takie decyzje społeczne. I wtedy, kiedy taka zmiana rzeczywiście będzie potrzebna, zdaniem tych, którzy mogą tej zmiany dokonać, czyli członków akurat Prawa i Sprawiedliwości, bo do tego pan nawiązuje, to z całą pewnością ta zmiana nastąpi. Ja tutaj jestem co do tego spokojny. Jeżeli członkowie Prawa i Sprawiedliwości in gremio uznają, że taka zmiana jest rzeczywiście potrzebna i zasadna, to będziemy to widzieli i pewnie wtedy w efekcie ta zmiana w taki czy inny sposób zostanie dokonana.
Ale czy pan widziałby siebie na tym fotelu?
<laughs> A to nie jest kwestia, panie redaktorze, widzenia siebie, tylko to jest to, że to ludzie muszą być, panie redaktorze, za wami.
Dobrze, Karol Nawrocki, może on powinien myśleć w perspektywie 5 czy może więcej lat, żeby właśnie coś takiego dla niego w przyszłości się znalazło.
A to zobaczymy, to czas pokaże. To są indywidualne zdolności. Ja nigdy nie uważałem siebie za człowieka, który miałby zdolności do tego, żeby być liderem partyjnym. To jest bardzo specyficzna służba dla Rzeczypospolitej, bo ja jednak wierzę, że zawsze jest to służba dla Rzeczypospolitej, bo to jest jakaś realizacja polityki. Natomiast to wymaga pewnych specjalnych talentów i specjalnych predyspozycji. Ja nigdy tych specjalnych talentów i predyspozycji akurat do tego rodzaju działalności u siebie nie widziałem, przyznaję to.
To jeszcze o coś zapytam.
Dlatego też nigdy, tak, byłem krytykowany, Duda nie tworzy żadnej swojej partii, Duda nie tworzy żadnej swojej formacji, Duda nie grupuje wokół siebie ludzi. Ja nie uważałem nigdy, że mam talent ku temu. Ja nigdy nie próbowałem wokół siebie tworzyć jakiejś frakcji, czy to jeszcze będąc w Prawie i Sprawiedliwości, czy później jako prezydent tworzyć jakiejś partii prezydenckiej, co wielokrotnie próbowano gdzieś tam wokół mnie suflować. Nie uważałem, że jestem do tego stworzony. Uważałem, że moje zadanie jest inne, zwłaszcza to, które powierzyli mi rodacy w wyborach prezydenckich. Od samego początku do samego końca starałem się je wykonać jak najlepiej, realizując moje wyborcze zobowiązania.
To inaczej zapytam, może prezydent Nawrocki powinien myśleć o takim ugrupowaniu prezydenckim, coś co połączy PiS i Konfederację, bo przecież wiemy dobrze, że głosowali na niego zwolennicy tych obu partii głównie.
Ale to proszę pana prezydenta Nawrockiego o to pytać, a nie mnie.
Dobrze. Panie prezydencie, wrócę na koniec do książki, bo w tej książce opisuje pan wiele różnych zakamarków tych 10 lat, ale dużo tam jest pan też autorem tej książki, dużo jest o takich sprawach prywatnych, domowych. Pan na wielu stronach tęskni do takiej normalności, wolności. Zapytam, czy dziś już miesiąc po odejściu z urzędu prezydenta czuje pan tą wolność? Czy pan już ją ma, czy jeszcze nie?
Ja się zastanawiałem tutaj, śmiałem się pod nosem, czy to przypadkiem nie dla mnie była zadedykowana ta piosenka, która tutaj szła przed naszą audycją. Wolność kocham i rozumiem.
No jak pan to widzi?
<laughs> W radio to
Czuje pan wolność już, czy nie?
wszyscy słuchacze to słyszeli. Ja rzeczywiście tak jestem takim człowiekiem, który no, lubi takie nie tylko poczucie w sensie takim psychicznym, ale taką rzeczywiście realne posiadanie takiej wolności, swobody, czasem trochę samotności. Tego mi brakowało bardzo w trakcie prezydentury i kiedy kończy się ta prezydencka służba w znaczeniu czynnym, to można trochę to odzyskać, ale przede wszystkim mi zależało na tym, żeby opisać, dlatego wydałem tą książkę, żeby opisać prezydenturę moimi oczyma. To, jak ja ją widziałem, dlaczego podejmowałem takie, a nie inne decyzje, jakie emocje mi towarzyszyły, jaki widziany moimi oczami jest obraz tej prezydentury tych 10 lat i tak jak mówiłem wcześniej, żeby pokazać też, jaka była tego podbudowa, skąd wzięły się moje decyzje, dlaczego mam taki, a nie inny sposób myślenia. Uważałem, że pokazanie najważniejszych dla mnie momentów w moim życiu, jak również i opisanie mojej drogi, także drogi mojego dorastania, wychowania, tego, co było dla mnie istotne, harcerstwa, to
Tylko dlaczego, panie prezydencie, tej książki nie ma w księgarniach?
dlatego, że przyjęliśmy taki, cóż tu wiele mówić, nieco amerykański sposób, zarówno jeżeli chodzi o narrację, bo cieszę się, że wielu czytelników i także wielu dziennikarzy podkreśla, że jest to pierwsza w ogóle w historii w Polsce książka wydana przez prezydenta Rzeczypospolitej, no byłego prezydenta Rzeczypospolitej, która jest pisana w pierwszej osobie jak książki amerykańskich prezydentów. Tak, dokładnie na tego typu opowieści ta książka jest wzorowana właśnie na takiej opowieści własnej prezydenta Rzeczypospolitej, a jeżeli popatrzymy na prezydentów, no to proszę spojrzeć, że zarówno prezydent Bill Clinton chociażby, czy prezydent George Bush sprzedają swoje książki właśnie bezpośrednio poprzez swoje strony w internecie i ja zastosowałem dokładnie tą samą metodę.
Panie prezydencie,
Wszystkich zachęcam. Strona andrzejduda.pl i tam można tą książkę nabyć.
musimy kończyć, bo za moment fakty. Ostatnie moje pytanie teraz, co dalej? No bo został pan też poniekąd youtuberem. Czy to ta przyszłość, czy coś jeszcze pana w najbliższych miesiącach czeka?
No tak, nie do końca uważam, że zostałem youtuberem, bo ja szczerze mówiąc nie prowadzę tych audycji, które przygotowujemy. I to nie jest tak, jak niektórym się wydaje, że Andrzej Duda będzie sobie zapraszał tutaj do studia w kanale Zero gości i będzie z nimi rozmawiał. Nie, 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 to nie jest taka konwencja. Ja zapraszam oczywiście do oglądania, bo to jest taka troszkę konwencja w stylu BBC. Tam rzeczywiście jestem nie tylko ja, ale są też inni rozmówcy, ale to nie ja jestem prowadzącym te rozmowy.
A politycznie, panie prezydencie, politycznie.
Ja oczywiście prowadzę tam główną narrację i jestem głównym aktorem tego, bo to jest opowieść o tych właśnie czasach, o tych 10 latach, chociaż także z komentarzem do otaczającej nas rzeczywistości, ale są różni goście, z którymi razem tą politykę realizowałem przez te ostatnie 10 lat i dla mnie te wypowiedzi są co najmniej równie ważne, jak nie nawet ważniejsze niż moje, bo to jest właśnie taka suma obserwacji i odczuć.
A politycznie, jaką przyszłość pan widzi dla siebie, jakie perspektywy się rysują?
Czas pokaże, jak powiedział klasyk. Czas pokaże, zobaczymy. Ja powiedziałem, że ja jestem zawsze otwarty do służby dla Rzeczypospolitej, do służby publicznej, jeżeli będzie takie zapotrzebowanie. Bo ja nigdy nie walczyłem o żadne stanowiska. Ja odpowiadałem zawsze na zapotrzebowanie, jakie było. Oczywiście, kiedy byłem kandydatem w kampanii, to wtedy starałem się wygrać, tak? I uczestniczyłem w wyścigu wyborczym, tak? I to nie raz, zresztą z wielkimi sukcesami, bo jednak czterokrotnie wygrałem głosowania prezydenckie, wszystkie jakie były, w jakich uczestniczyłem osobiście. Natomiast chcę podkreślić, że ja nie walczyłem o to, żeby stać się kandydatem na prezydenta. To po prostu taka była decyzja kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości, prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Zresztą w tamtym momencie uważałem, że niezwykle ryzykowna i do dzisiaj podziwiam geniusz i niezwykłe wyczucie polityczne przede wszystkim prezesa Jarosława Kaczyńskiego, który jednak, co by tu wiele nie powiedzieć, no wziął na siebie odpowiedzialność za tą decyzję w tamtym czasie. Sam zresztą miał świadomość tej odpowiedzialności, bo o tym też piszę w książce, że mówił do mnie, że to jest właściwie być albo nie być ugrupowania.
Panie prezydencie, musimy stawiać kropkę. Musimy postawić kropkę, bo za moment fakty na antenie RMF FM. Bardzo dziękuję za to spotkanie z naszymi słuchaczami. Prezydent Andrzej Duda był naszym gościem. Dobrego, spokojnego dnia.
Dziękuję bardzo i zapraszam do lektury.
Oczywiście, że tak. Spokojnego dnia i dużo wolności życzymy.
Duda ceni wolność ponad wszystko. W dalszej części rozmowy padły słowa, które zelektryzowały opinię publiczną. Lubię swobodę i wolność. Tego najbardziej brakuje podczas sprawowania urzędu, zdradził prezydent. Te słowa wielu odczytało jako sugestię, że Andrzej Duda po zakończeniu kadencji nie zniknie z polityki, ale może obrać nową drogę. Czy stanie się nieformalnym liderem obozu patriotycznego? Polska stoi dziś przed wyborem. Albo silna armia, prawdziwa niepodległość i odpowiedzialne przywództwo, albo chaos, który proponuje Tusk, podsumował Duda. Jedno jest pewne, emocje sięgają zenitu, a polityczna burza dopiero się rozpoczyna. Polska nigdy nie była bliżej historycznego przesilenia.